Siemanko widzowie, jak tam u was leci? Mam swój kanał. Nagrywam z Antkiem i to mój pierwszy film, dopiero teraz ogarnialiśmy. I nie wiecie, totalnie.
Stasiu, schowaj buty. Teraz.
Mam nadzieję, że mnie polubicie. I widzowie, może zrobimy tak, że dzisiaj zrobimy live'a. I Antek na tym live'ie powie o moim kanale. Mój... I będę mieć subskrybentów. No, nagrywa się wszystko. Tak, prawy górny róg. Mam taki głośniczek i taki kwadracik. Roblox. Widzowie. Ej, a ja mogę wyłączyć tego? A ja mogę wyłączyć Windowsa? A ja mogę wyłączyć y, ten y, Fire Favorixa? Czyli to przeglądarkę moją. Dobra, i tak. Dobra, dzisiaj nagrywamy z Rivals. Dobrze. Widzowie, naprawdę cieszę się, że mogę z, z wami pogadać i postaram się jak najczęściej robić odcinki. To jest na moim kanale.
Nawet w zimnie, bo samo założenie tego skafandra zajmuje tyle czasu, że od razu zapominasz, że w ogóle jest ci zimno. Tak naprawdę taki kombinezon służy do poruszania się w wodzie z prędkością rakiety. A jeśli woda jest zbyt zimna, to pod ten kostium wlewa się trochę ciepłej wody. Jeśli o tym nie wiedziałeś, daj lajka. W tym kombinezonie będziesz się pocić nawet w zimnie, bo samo założenie tego skafandra zajmuje tyle czasu, że od razu zapominasz, że w ogóle jest ci zimno. Tak naprawdę taki kombinezon służy
No ale to będzie Sigma. To będzie Sigma film. Mi się jeszcze gra nie ładowało, dajcie mi chwilę. Dobra. No, mam taki mikrofonik. Miałem na nim kreskę, a teraz już nie mam kreski. No teraz już nie mam kreski. Teraz już... Nie wiem. Wtedy, wtedy jeszcze nic nie gadałeś do widzów. Ja ci jedynie powiedziałem, już mam! I tak się ucieszyliśmy. Dobra. No bez Antka by to się nie udało, a ja tak po prostu losowo postanowiłem, że se założę kanał. Już o tym wcześniej myślałem, ale już wcześniej mia... Jakby już wcześniej miałem kanał, ale go usunąłem, nie wiem z jakiego ten... Nie wiem czemu, ale po coś. Gra... Widzowie, zagramy pięć na pięć sobie.
No ja tak nie robię.
Właśnie nie wiem co. Nie znam się zbytnio na filmikach. To mój pierwszy filmik, widzowie. Nie, akurat to nie. Ale widzowie, jak będę dość mało gadać, no to sorry. Po prostu to mój ten pierwszy film i się trochę wstydzę.
Byłaś z mojego dywanu. Na dywanie będzie ciągle.
I sorry za to, że ten, że aż tak ciężko władować.
Przypadkowo zepsułem.
Mówiłam o butach.
sześć i piętnaście ten.
Zastanawiało mnie, co się stanie, jeśli odejdę.
Teraz.
Kasia, teraz nie nagrywam odcinek.
Nie obchodzi mnie to, schowaj buty, to trwa chwilę.
Szukałem gry, która
Nagrywasz odcinek, przepraszam bardzo, czy kuźwa oglądasz TikToka?
Ten mężczyzna tą ziemię, wkrótce w tym maleńkim
Usunęłaś mi TikToka.
No i dobrze, reelsy.
świecie zaczęło padać. Starszy mężczyzna cieszył się, widząc, jak mali ludzie tańczą.
Schowaj buty, bo je wywalę przez balkon.
Pies zobaczył, jak białe zwierzę mignęło w lesie. Po uzyskaniu pozwolenia od właściciela rzucił się
E, to moja siostra, sorry widzowie, ale to moja siostra. Ona tak będzie na dość wielu odcinkach, filmach. Ile? No to fajnie. Dość krótko. No tak. E, ja biorę strzelbę, kolce, pięści i granat. No. Sorry widzowie za te lagi, ale po prostu ja mam dość słaby komputer. Ej, no bez kitu. Przepraszam was widzowie, dajcie mi chwilę. E, tak. E, no dalej laguje, ale już, ale już mniej. Już przestało lagować. Jeszcze trochę laguje. Widzowie, jestem dość dobry w Rivals, jestem lepszy niż wtedy. Nie wiem, jak to się stało. Bo mam nowe konto, tak jak wiecie. Ale na przykład w, Bro w Blox Fruits jestem mega słaby. No albo w inne gry. Ale za to teraz... Yy, Oj, nie ma lagów, no i to kocham. Ja się wywaliłem nawet. Ja się wywaliłem nawet, nie wiem jak. O, ale dobrze zrobiłeś. W ogóle niektórzy dzięki temu, że mają lagi, to wygrywają. I co ty robisz? No widzicie, skille Antka. Bo teraz cały czas na tobie siedziałem. Ej, to ty w sumie prowadzisz ten odcinek, nie ja. E, u Antka, e, u Antka jest dwieście złotych. E, chyba, że jeszcze zasubujecie, e, to macie pięćset, a u mnie jest szczęście przez dziesięć lat. Ej, widzowie, tak długo, jak będzie moje konto, tym dłużej będziecie mieli szczęście. Na razie macie dziesięć lat, bo ja mam dziesięć lat. Antek ma dziewięć lat. Antek ma dziewięć lat. Przecież na, przecież na twoim, przecież na twoim koncie też jest. Ja dzisiaj robię streama. To będzie dobrze na dwóch kontach. Zabity? No to właśnie, dwa suby. Dwie pieczenie na jednym ogniu. To mogę ja nagrać mojego pierwszego? A niektórzy ludzie po prostu wychodzą. No, ale i tak wygrywam. No, może nie wygrywam, ale, ale jest remis. Ale chłopiec, jest dwanaście. Jest dwanaście jak coś.
E, psa chyba nie ma na moim, kon- na moim koncie. Ale widzowie, naprawdę cieszę się z powodu mego konta. Ej, widzowie, ja mogę przecież jeszcze na telefonie stworzyć. I dla was shorty nagrywać. Po prostu, ale mogę mieć dwa konta. No już ci mówiłem, dwanaście minut. No teraz ten, trzynaście. Nie, nie zginąłem. No niestety, typ z rakietnicą. Typ z rakietnicą mnie zabił. A ty dalej masz ten łuk? Zrób se triple jumpa. Czyli yy, box, ręce, ten yy, kolce i łuk. Jak będziesz w skoku. Nie, ich jest piątka. To jest full team. Masz dziesięć H P. Ty już nie żyjesz. Ty już nie żyjesz. Masz dziesięć H P. On cię trafi raz albo dwa razy i nie żyjesz. Jak on cię... No... Nienawidzę rewolwera. E, widzowie, ostatnia minuta jak coś. Nie, nie wiem, co się stało teraz. Oni chyba już wygrają to. Tak. Koniec rundy. Już i tak kończy się live. No, odcinek. Eee, mam kliknąć zatrzymaj, y, zatrzymaj? Zatrzymaj. Do zobaczenia.